FalubazTV wi wspiera firma Marvis, producent myjek warsztatowych.
Cześć, tutaj Norbert. Dostałem od Was pytania, także postaram się na nie dokładnie odpowiedzieć. Ok, zaczynamy. Pierwsze pytanie od Liwii. Dlaczego zdecydowałeś się na żużel, a nie inną dyscyplinę sportową? Myślę, że dlatego, że od dziecka jeździłem z rodzicami na żużel w Gnieźnie. Także z tym sportem miałem najwięcej styczności. Z innymi też gdzieś tam, czy piłka nożna też, też były w moim życiu, ale raczej żużel był najbardziej, dlatego się zdecydowałem właśnie na żużel. Pytanie drugie od Darii. Gdybyś miał spędzić resztę życia na bezludnej wyspie, to jakie dwie rzeczy wziąłbyś ze sobą? Wziąłbym buty do biegania i nie wiem, pytanie jest o rzeczy, ale może jakąś partnerkę, znaczy moją partnerkę oczywiście wziąłbym ze sobą, a jak chodzi o, o, o drugą rzecz, no to może jakąś książkę ulubioną. Pytanie trzecie od Mariusza. Planujesz dodatkowe starty w ligach zagranicznych w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym? Był taki pomysł trochę wcześniej, ale zdecydowałem, że jedynie może na jakieś turnieje za granicą będę się decydował, natomiast w tym sezonie jeszcze skupię się tutaj na zawodach młodzieżowych i lidze, bo tych zawodów młodzieżowych mamy sporo, także, także na tym się skupię. Pytanie czwarte od Wojtka. Czy byłbyś zainteresowany, gdyby klub z pierwszej ligi lub drugiej chciał Ciebie wypożyczyć? Myślę, że nie, że byłoby to głupie rozwiązanie z mojej strony, ponieważ poprzedni sezon spędziłem w pierwszej lidze, myślę, że się odbudowałem, zyskałem trochę pewności siebie, kontroli nad motocyklem i tak dalej, więc nie bez powodu też zdecydowałem się na przyjście do Ekstraligi i, i chcę się rozwijać dalej u boku najlepszych, więc zostałbym w Ekstralidze. Pytanie piąte od Filipa. Jak podoba Ci się w Norweskiej Dolinie? Jesteś tu po raz pierwszy? Tak, jestem tu po raz pierwszy. No, apartamenty naprawdę robią wrażenie, okolica także, fajne tereny do biegania, także na, na pewno warto tutaj wrócić a, albo odwiedzić to miejsce, jeżeli się jeszcze tutaj nie było.
Pytanie szóste od, od Jacka. E, Widziałem na filmie, że trenowałeś w Gnieźnie wspólnie z Kacprem Gomólskim. Opowiadał tobie o Falubazie? E, tak, rozmawialiśmy na ten temat. E, dobrze się z Kacprem znamy, bo jesteśmy praktycznie z jednego miasta. E, pytałem go właśnie, jak wygląda obóz tutaj. E, już, już wcześniej mi mówił, że naprawdę jest e, nieźle. E, także trochę po Falubazie mi po, poopowiadał, ale w samych superlatywach, więc e, tyle. Pytanie siódme od Wioli. E, czy lubisz chodzić do szkoły? Jaki jest e, twój ulubiony przedmiot? Myślę, że lubię chodzić. Nie, nie należę do osób, które niechętnie idą do szkoły. A ulubiony przedmiot myślę, że W F i angielski, bo lubię uczyć się angielskiego, więc myślę, że te dwa przedmioty. Pytanie ósme od Maćka. Jak wyglądały twoje żużlowe chrzty? No, podstawową rzeczą na, na chrzcie chyba był eliksir, który przygotowywali doświadczeni zawodnicy. Oczywiście nie wiedzieliśmy, co w nim jest, ale no, możecie się spodziewać, że nie był zbyt smaczny. No i jakieś tam dodatkowe wyścigi wokół, nie wiem, łóżek czy coś takiego. Pytanie dziewiąte od Gosi. Pamiętasz swoje pierwsze żużlowe zawody? Jak się wtedy czułeś? Tak, pierwsze zawody miałem w Ostrowie, bo wtedy byłem zawodnikiem Ostrowa, zdałem licencję jako zawodnik Ostrowa. Była, było, było to zaplecze kadry juniorów. No, wykręciłem olimpiadę, także nie, nie wspominam dobrze tych zawodów, ale na pewno byłem zestresowany, bo wiadomo, że jeśli nie ma się w czymś obycia, no to jest ten stres większy zawsze, więc, więc stres był, ale koty, pierwsze koty za płoty. Pytanie dziesiąte od Bartka. Czy masz w domu jakieś zwierzę? A jeśli nie, to czy chciałbyś mieć? Tak, mam dwa pieski, jednego Jorka, drugi, drugiego boksera. Dodatkowo jeszcze rybki, także na pewno ze zwierzętami w domu jest dużo weselej i zawsze u mnie w domu jakieś zwierzęta gościły. Pytanie jedenaste od Mirka. Jak czujesz się w zespole? Nie miałeś problemu z aklimatyzacją? Myślę, że nie miałem problemu z aklimatyzacją. Z, większości, z, z chłopakami w większości się znamy, więc właściwie tutaj teraz na tym obozie poznajemy się jeszcze lepiej. Mamy dużo czasu do spędzenia razem na nartach, na kartingach czy na, nawet wspólnych posiłkach, więc jest ok. I ostatnie pytanie, dwunaste od Marty. Pamiętasz dzień egzaminu na licencję żużlową? No we mgle, ale, ale pamiętam oczywiście, bo to jednak silne emocje. Egzamin zdawałem w Częstochowie.
Pamiętam, że podczas jazdy indywidualnej zatarł mi się silnik na ostatnim kółku i musiałem podejść do jazdy indywidualnej jeszcze raz. Na szczęście wszystko poszło zgodnie z planem i licencję zdałem. To wszystkie pytania, także dziękuję.
FalubazTV wspiera firma Marvis, producent myjek warsztatowych. Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.